Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są Zapiski z niedonieckiego kwadratu. Koniec, moi drodzy, chwilowy koniec. Zapowiadana przerwa wchodzi w życie, to ostatni odcinek trzeciej serii. Zdaje się, że już chyba w sumie jest ich na pewno ponad pięćdziesiąt, ale ja się zgubiłam, obiecuję się poprawić przy czwartej serii. Przerwa nie będzie długa. Wracamy w lipcu, ale z małymi zmianami, to znaczy będzie to jeden podcast tygodniowo przez lipiec, między innymi dlatego, że są wakacje, między innymi też dlatego, że nie będę w Ukrainie i nie będę udawać, że jestem w Ukrainie i relacjonować czegoś, czego nie będę widziała na własne oczy, albo nie będę mogła tam pojechać i relacjonować. Zresztą no nie zawsze tak robię, sami wiecie, że to nie jest możliwe, żeby być w wielu miejscach niekiedy jednocześnie, ale na tyle, na ile pozwala mi czas, możliwości i fundusze, staram się to robić. Natomiast tak, podcast pozostanie w tej formule, w której jest, tylko po prostu raz w tygodniu. Chodzi też o to, żeby przez lipiec i sierpień zebrać siły, ale także środki na rozwój tego kanału. Po to jest zrzutka na ety Karolina Kuzema, która jakoś tam się nie rusza. Po to jest Patronite, za co bardzo serdecznie dziękuję i zachęcam. Po to jest Supi dla Karoliny z Ukrainy. To jest taka jednorazowa wpłata, jeżeli ktoś nie, nie może, nie chce wspierać cyklicznie, ale każda z tych wpłat jest dla mnie bardzo ważna. No i co dalej z tym rozkładem jazdy, bo powiedziałam o podcaście. Postaram się zachować wywiady, ale też nie obiecuję, bo właśnie okres wakacyjny, nie wiem, czy pozwoli wszystkich złapać. Na pewno dwudziestego czwartego lipca pojawi się debata z niedonieckiego kwadratu. I tutaj do Was serdeczny apel. Ostatnia debata z dwudziestego czwartego czerwca cieszyła się dużym powodzeniem. Pierwszy raz na premierze u mnie na kanale było dziewięćdziesiąt osób w szczytowym momencie. Ma bardzo dużą oglądalność, ale niestety YouTube nie lubi Ukrainy. Może nie tyle, że nie lubi Karoliny, <laughs> ale nie lubi Ukrainy, nie lubi różnych słów, które pojawiają się w moich materiałach. Dotyczy to zresztą nie tylko moich materiałów, ale także materiałów moich gości w tejże debacie chociażby. Stąd wielki apel do Was. Tam jest masakryczne ograniczenie finansowania i monetyzacji. Dlaczego ja Was bezpośrednio proszę o pomoc i dlaczego ona jest tak ważna? No, moi drodzy, jeżeli tak chcecie dokładnie wiedzieć, dostałam właśnie przelew z moich przychodów z YouTube'a i za pół marca, kwiecień i maj było to czterysta dziesięć złotych. W czerwcu nie uda mi się przekroczyć progu trzystu złotych, który pozwala na wypłaty środków, więc będę czekała <laughs> do lipca, może coś się nazbiera. Dlatego apeluję, to jest coś, co ja chcę robić.
Być może będę tego robić więcej, ponieważ podejmuję też bardzo trudne decyzje dotyczące przyszłości zrzutka kropka p l Batalion Donbas. No, zasadniczo już je podjęłam gdzieś tam w głowie, ale chciałabym to zrobić bez emocji, na spokojnie. Nie chcę pozwalać sobie na to, by ktoś grał za moimi plecami na dwóch fortepianach, jak to mawiał Piłsudski, jak się siedzi na dwóch stołkach, z któregoś się spadnie. I ja nie mówię o sobie, bo ja nie siedzę na dwóch. Natomiast no, muszę tutaj pewne decyzje popodejmować. Jeżeli mm, moja pomoc humanitarna y, zostanie ograniczona albo się skończy, to znaczy nie wierzę w to, żebym ją skończyła, ale na pewno y, może zostać ograniczona do jakichś tam y, pojedynczych akcji, to wtedy będę chciała dużo więcej skupić się na swojej pracy tutaj mm, dziennikarskiej i też trochę więcej Wam pokazywać. Nie wspomniałam jeszcze o reportażu, a reportaż w lipcu albo będzie, albo nie. Tak jak wspomniałam, trzy tygodnie lipca będę w Polsce. Ciężko mi będzie zrobić materiał. Teraz, teraz zamiast robić ten materiał, gasiłam pożary w Lwowie, ale robiłam dla Was relacje z pola marsowego. Zachęcam. To tyle tym tytułem ogłoszeń, a my, no cóż, przechodzimy do ostatnich przedwakacyjnych zapisków i ostatniego odcinka podcastu Zapiski z niedonieckiego kwadratu w trzeciej serii. Zapraszam. Zapiski z frontu. Dzisiaj przez chwilę, na sekundę, jak przygotowywałam się do materiału, <laughs> serce mi stanęło. Dlaczego? Słuchajcie, yy, przeczytałam sobie na szybko Andrijiwka pod okupacją. Mówię, Boże, przecież ja tyle co relacjonowałam, że Andrijiwka jest wyzwolona, że to są dobre wiadomości, chociaż to jest maleńka wiadomość, to są cztery kilometry kwadratowe wiochy. Ale tam też mój przyjaciel jest w okrążeniu i liczę na dobre wiadomości, że może to się uda. No i słuchajcie, czytam sobie, że Andrijiwka pod okupacją. No i po raz kolejny nacinamy się na to, że nie jednemu psu na imię Burek. W Ukrainie bardzo dużo wsi nazywa się dokładnie tak samo. I nawet ja popełniam, popełniłam jeden błąd, za który chciałam tutaj przeprosić, kiedy powiedziałam wam, że, że Ukraińcy zlikwidowali rosyjską kolumnę pod Konstantynówką. Powiedziałam o Konstantynówce na Donbasie. Tymczasem ja miałam na myśli Konstantynówkę w obwodzie sumskim. No i teraz też, kiedy mówię wam o okupacji Andrijiwki, Andrijiwki, nie mam na myśli akurat Andrijiwki wyzwolonej dosłownie kilka dni temu przez Ukraińców w obwodzie sumskim, ale mam na myśli Andrijiwkę w obwodzie donieckim. I tych, tych nazw powtarzających się jest strasznie dużo, są jeszcze w, w różnych obwodach i niestety można dostać przez to kociokwiku czasami. Dlatego jak gdzieś przeczytacie, że Andrijiwka pod okupacją, to już spieszę przypomnieć, to jest Andrijiwka w obwodzie donieckim. Tam nie tylko Andrijiwka, Konstantynypil, tam niestety dzieje się słabo. To jest ten kierunek, o którym też Wam wspominałam chyba w ostatnim odcinku, czy dwa odcinki temu, od strony Kurachowego. Od strony Kurachowego naprawdę prą również Rosjanie w kierunku zachodnim. Tam jest taka dosyć dobra droga, bym powiedziała. No i niestety udaje im się tam robić postępy. To jest cały czas, przypomnę, po to, by przebić się do obwodu dniepropietrowskiego, co na razie jeszcze im się nie udało, chociaż pojawiają się różne fake newsy. Co dalej? Wspomniałam trochę dzisiaj tak chaotycznie, przepraszam, ale dla mnie to też jest taka trudna, trudna sytuacja, że to taki ostatni odcinek. Ja wiem, że nie ostatni w ogóle, no ale to się tak jakoś, wiecie, wszystko, wszystko ciężko, ciężko mówi. Wracając do obwodu sumskiego, tam po wyzwoleniu Andrijiwki rzeczywiście trwają bardzo ciężkie boje. Kondratiwka dosyć, dosyć, dosyć mocno się kotłuje. No cały czas, tak jak wspominałam, Jabłoniwka i Junakiwka to jest też bardzo, bardzo ciężki odcinek, jeżeli chodzi o obwód sumski. No tam Rosjanie, tak jak wspominałam, Putin powiedział, że oni nie mają na celu zajęcia Sum i akurat samych Sum, ja myślę, że tak jak wam tłumaczyłam to już kilka razy, nie będą próbowali zająć jako miasta, ale będą je próbowali okrążyć i wyniszczyć. Zresztą mówiliśmy o tym sporo, zachęcam naprawdę w debacie z niedonieckiego kwadratu, różne, różne spojrzenia, różne warianty. No ale jeżeli sobie popatrzymy na to, o czym mówiłam wam w ostatnim odcinku, czyli o te, na tę liczbę dronów, możliwości produkcyjne dronów, teraz jeszcze dochodzi ten, zapomniałam wspomnieć w ostatnim odcinku przy tych statystykach, dochodzi ten dron Gierań cztery, który zdaje się nawet chyba na cztery kilometry lata, więc to będzie bardzo trudny orzech do zgryzienia dla obrony przeciwlotniczej. No i kończąc temat, temat frontowy, z południa na razie nie mam żadnych nowych informacji tak pewnych, żeby wam coś sensownego na ten temat powiedzieć. Ale może kiedy będziemy się słyszeć w zapiskach już w czwartej serii lipcowej, będzie, będzie można coś więcej na ten temat powiedzieć. Ciężka sytuacja bardzo, jeszcze wracamy na Donbas. Czasiw Jar, Toreck, zresztą gdzie tam nie ma ciężkiej sytuacji, umówmy się. Stąd moje apele o waszą pomoc, bo ekipy tracą ciągle, jak nie drony, to samochody, to, to jeszcze inny sprzęt. Oczywiście priorytetem są dla nich samochody, ale wiemy, że zbliża się lato. Trzeba będzie chociaż pomyśleć o mokrych chusteczkach, suchych prysznicach i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, znowu nie, przek- nie przekręciłam, bo ostatnio mi się to zdarzyło w jednej rozmowie.
Natomiast no tak, kupiliśmy teraz jeszcze generator, jakieś ostatnie pieniądze dla ekipy piątej Brygady Nacgwardii z Kijów, gdzie też im wszystko spalili. Słuchajcie, drony rosyjskie w tej chwili tak dają w kość, że ludzie po prostu siedzą na pozycjach nie dniami, to już są już tygodnie, za chwilę będziemy to liczyć w miesiącach, bo nie będzie możliwości podmianki. To jest, to jest po prostu koszmar, bo żołnierze są tak, tak wykończeni, że nawet nie umiem wam tego słowami opisać, także obserwujcie ten front i trzymajcie kciuki. Zapiski z kraju. No dzisiaj chyba taką główną wiadomością, którą mam do przekazania, którą już pewnie słyszeliście niejednokrotnie, to jest tragiczny atak w Dnieprze i w obwodzie dniepropietrowskim, bo zaatakowany został także dawny Nowomoskowsk. Dzisiaj miasto nazywa się Samar. W Dnieprze zginęło osiemnaście osób, w Samarze dwie. Suma rannych to około trzysta osób. Jednym z najbardziej wstrząsających jest to, że zaatakowane zostały znowu szkoły i przedszkola. Rozumiem, że tam pewnie znowu według Rosjan spotykali się ukraińscy, ukraińscy żołnierze z zachodnimi instruktorami albo coś takiego. Natomiast uderzenie w pociąg osobowy to jest, to jest naprawdę już coś, co mi się w głowie nie mieści. Dzisiaj oglądałam filmik z tego składu, który pozbierano, Ukrzaliznyca go gdzieś tam przywiozła. No wyglądało to strasznie. Ja chciałabym tylko przypomnieć, że to nie jest pierwsze uderzenie w pociąg. Ja nie powiem, że ja się bałam podróżować po Ukrainie pociągami, ale faktycznie miałam z tyłu głowy, że to się może zdarzyć. Moim znajomym kiedyś przytrafił się taki atak w drodze z Kramatorska do Lwowa. Jeden, jeden skład, jeden, przepraszam, wagon tego składu całkowicie spłonął, byli zabici, byli ranni, ale ten pociąg, ten pociąg dojechał. No, jest to, jest to straszne. Ja przypomnę, użyli Rosjanie tym razem Iskanderów, zdaje się cztery, cztery Iskandery, które niestety nie zostały, nie zostały zestrzelone przez obronę przeciwlotniczą. Ostatnio właśnie tłumaczyłam moim patronom, patronkom, że ja niestety nie, nie, nie powiem wam, jaka jest różnica między Iskanderami M i Iskanderami K, ale jedne z nich trudniej się zestrzeliwuje, łatwiej, no i, i tutaj niestety coś poszło nie tak. A dlaczego coś poszło nie tak? Pisałam o tym na Patronite dla moich patronów już wcześniej i teraz spróbuję tutaj pokrótce też to wyjaśnić. Sytuacja Sytuacja jest bowiem taka, że Rosjanie w tej chwili troszeczkę zmienili strategię swoich ataków. Najpierw wypuszczają drony, wypuszczają ogromne ilości tych dronów, tyle że część z nich to drony bojowe, a część z nich to wabiki. Wabiki wyglądają na radarach tak samo jak drony bojowe, uzbrojone, w związku z tym obrona przeciwlotnicza do nich strzela. Obrona przeciwlotnicza strzela do dronów po, nie wiem, tysiąc czy ileś dolarów, rakietami za osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jest to absurd, absurd kompletny, no ale w ten sposób ona się czyści z amunicji, prawda? I przecież o to chodzi. Kiedy wydaje się już, że niebezpieczeństwo zostało zażegnane, bo drony gdzieś tam sobie poleciały, no to, to lecą w tym momencie, leci balistyka. Może też się zdarzyć na odwrót oczywiście. No i co trzeba powiedzieć, jeśli chodzi o to, że, no bo te podwójne ataki to myśmy już znali, prawda, żeby zrobić jak najwięcej szkody, czyli w momencie, kiedy zaczynała się gdzieś akcja ratownicza, to Rosjanie poprawiali drugą rakietą, czy tam szachidami i tak dalej. Natomiast teraz oni jeszcze zrobili taką rzecz, że przestali jakby tak chaotycznie przeprowadzać te swoje ataki, czyli niech leci, niech się niesie i tak dalej, ale po prostu to są ataki bardzo mocno już kierowane, tak? Jeżeli popatrzycie na to, jak wyglądała sprawa w Kijowie, właśnie w Dnieprze, w Krzemieńczuku i tak dalej, i tak dalej, to właśnie to jest, to jest taki mocno atak skierowany po to, żeby po prostu e, zrobić większe szkody, bo jest duża szansa na to, że ta obrona przeciwlotnicza w jednym miejscu, kiedy dostanie taki strzał, to po prostu sobie nie poradzi. No i jeszcze ważna rzecz, coraz częściej dostajemy informacje o tym, że te ładunki, te rakiety są jeszcze wyposażone w kasety. Ja przypominam, że ładunki kasetowe są zabronione prawem międzynarodowym. Natomiast no niestety, niestety tak, tak to się dzieje. Jeśli chcecie sobie taką szpileczkę zobaczyć, to możecie wejść na nasze aukcje zrzutka kropka p l Batalion Donbas. Mamy tam takie dwa gwoździki z kaset, którymi strzelali po nas w rejonie kupiańskim. I przyznam Wam, że to może robi takie niepozorne wrażenie, to ma tam ze dwa centymetry, a jak sobie wyobrazicie, że w takiej bombie są setki czy tysiące tego typu gwoździków, to sami wiecie, co one mają robić. One nie mają zniszczyć budynku, one nie mają zniszczyć samochodu, one mają zabić. One mają zabić człowieka. Po prostu zapiski. Huch, no i co optymistycznego na koniec? Wielkie podziękowania, jeszcze raz wielkie podziękowania za tych kilkadziesiąt odcinków, dla Was, że słuchacie, dla Mi- Michała Foltaka, który, który to montuje. Dzięki za wszystkie suby, komentarze, lajki. Może nie za wszystkie komentarze, bo część muszę od razu usuwać, bo nie chcę, żeby ktoś czytał taki ściek. Ale to jest jednak mniejszość. Bardzo się cieszę, że przez rok mozolnej pracy i to wiecie, wiecie, jak ja sobie mogę pozwolić na to i jak, jak mi to idzie.
Ale na, na tym YouTube'owym kanale udało się zebrać ponad dwa i pół tysiąca osób. No nie jest to wynik imponujący jak na rok funkcjonowania tego kanału, ale ponieważ jest na nim totalny chaos i ja bardzo, bardzo powoli uczyłam się systematyczności, ale wiecie, że tam jest wszystko i nic, ale to jest też jakiś fan dla mnie, to jest też taka platforma, na której ja dzięki wywiadom, czy właśnie debatom, czy tego typu formom mogę, mogę zaprosić bardzo wartościowe osoby, bardzo wartościowych gości i, i, i w końcu z nimi pogadać, bo zazwyczaj nie ma na to czasu, także to też jest dla mnie bardzo, bardzo cenne doświadczenie, by te poglądy wymieniać. No i, i tak ten lipiec ma dać trochę drugi oddech kaczuchy, to znaczy ma, ma pozwolić mi też e, odpocząć. Ja co prawda nie będę miała urlopu, nie miałam urlopu od trzech lat i czterech miesięcy, e, ale muszę złapać taki, taki oddech, który e, pozwoli mi z tą samą radością, z tą samą motywacją tworzyć te wszystkie treści, bo w lipcu właśnie mija, słuchajcie, dwadzieścia osiem lat mojej pracy zawodowej. Tak, ja wiem, umiem liczyć. Miałam czternaście lat, kiedy zaczęłam pracę w Dzienniku Wschodnim w Lublinie. Serdecznie pozdrawiam. Później był Tygodnik Lubelski, później była Rzeczpospolita, później był Dziennik Gazeta Prawna, później był Wprost. W międzyczasie współpraca między innymi z Biznes Alert ze starych dobrych czasów. Było fajnie. Wojtek Jakubik, pozdrawiam cię, pozdrawiam cię serdecznie. No ale teraz ta moja praca jest tylko pracą dzięki wam i dla was. No bo stałej pracy w związku z tym, jak wygląda moje życie, czym się zajmuję i co robię, nie mam. Czy żałuję? Z jednej strony tak, brakuje mi takiej stabilności finansowej przede wszystkim, ale z drugiej strony, czy ja bym zamieniła swoje życie na inne? Chyba nie. Dziękuję Wam. Słyszymy się niebawem. Przerwa będzie bardzo krótka, więc nie zapominajcie o nas, a w międzyczasie zawsze możecie nadrobić obejrzenie materiałów, których na pewno jeszcze nie widzieliście. Karolina Kuzema, dziękuję pięknie. Do usłyszenia.